W Polsce nie powinniśmy tolerować kłamstw na ten temat. Ale, Janie, chciałbym zwrócić uwagę, że to nie powinno oznaczać, że Polacy powinni bezkrytycznie i dożywotnio być żyrantami żydowskich kłamstw na temat historii.
No albo to są twoje opinie.
Ponieważ za chwilę, za chwilę, za chwilę, Janie, świat się zmienia, galopuje. Przebiegunowanie geopolityczne Ziemi następuje. I za chwilę ktoś nas nominuje na kłamców oświęcimskich w tym właśnie znaczeniu. Ktoś ze wschodu czy z zachodu powie, no kto zbudował te dekoracje w Auschwitz jeden? No Polacy. Polacy. Kto, kto przeszkadzał badać Oświęcim?
Odbudował.
Historykom, którzy się zgłaszali z różnych dalekich krajów i zostali pogonieni, że nie, tam dyrekcja Muzeum Oświęcimskiego nie pozwoli badać tym, co to nie wiedzą, jakie wnioski wyciągnąć, tylko, tylko są nieuprzedzeni i po prostu przystąpić chcą do badania. I nam powiedzą, i nie będą dzielić włosa na czworo, nie będą wtedy mówić, no tak, ale to był komunizm, było U B, N K W D jeszcze stacjonowało w Oświęcimiu, Anglosasi i Sowieci naciskali, Żydzi korzystali. Nie będą dzielić włosa na czworo, tylko powiedzą, Polacy są fałszerzami tej historii. I ja z ostrożności procesowej nie chcę samemu znaleźć się wraz z moimi bliskimi, z moim narodem, który jest mi bliski, nie chcę się znaleźć w takiej sytuacji. I dlatego zawczasu dopominam się badań naukowych. A co by te badania oznaczały? Tak powiem praktycznie, żeby, żeby nikt nie myślał, że ja jakichś cudów chcę. No na przykład nic tak dobrze nie robi jak publikowanie źródłowych dokumentów. To opublikujcie źródłowe na przykład protokoły, uwaga, Trybunału Norymberskiego. Nie ma takiej książki, w której mógłbyś to od A do Z przeczytać. To by zapewne było nużące, no bo przed sądem no, godzinami tam, prawda, się składa świadectwa, zeznania. A jakby opublikować, to wiesz, co byś tam znalazł? Znalazłbyś tam na przykład taką stronę, że w Norymberdze amerykański prokurator mówi i mam tu, wysoki trybunale, wysoki sądzie, mam tu dowody niezbite na to, że Niemcy mordowali Żydów w wybuchu bomby atomowej w okolicy Krakowa. Czy wiesz, że takie słowa padły w Norymberdze? Czy wiesz, że prokurator, prokurator anglosaski o takich rzeczach opowiadał? No to wiesz, badacz nieuprzedzony już wtedy, a co dopiero dzisiaj powinien tak powiedzieć, no to niczego nie wykluczajmy. Proszę mi pokazać ten lej po wybuchu bomby atomowej pod Krakowem, gdzie Żydzi masowo byli mordowani przez Niemców. Prawda? No takie rzeczy, no, takie cuda, Janie.
No tak.
Tyle to jest warte.